Kolejny odcinek, co by było jeśli? Co by było jeśli G-Man by zginął? Ale nie wszystko, bo mamy kolejne przecieki, tylko czy są prawdziwe? Dzisiaj w tym odcinku się przekonamy, pogadamy sobie razem, zapraszam serdecznie. Łapki zostawcie, obejrzyjcie cały odcinek, no i lecimy z tym od Speed Rounda, co jeśli? Jestem ciekaw, jak to się losy potoczą tego G-Mana. No tu jest ten, poniszczony, nie? A, to jest jakby scena podobna do tego, do siedemdziesiąt dwa i pojawia się ten nowy Astro. Tak, oto on. Ale czemu to jest tak zbliżone? Czemu tak, tak w ten sposób to jest zrobione kamera? Jezu. Patrzcie, G-Man dostanie, dostanie, ale to ma mocne ten, falę uderzeniową, nie? Ten Astro Toilet jest kozak. No chłopie, ty musisz uciekać, no. A, tarczy użył. Ej, fajna ta walka. Na pewno, na pewno zobaczymy jeszcze Astro Toaletę. Ciekawe, w jaki sposób G-Man chce sobie poradzić. Ty, ona dodatkowo jest mega szybka. No to jak takie coś mu przewali, to już chyba będzie oszołomiony. Uuu. No. To jest mocarne uderzenie. Ciekawe, czy da się... Czy... Wróć tu. Ty, patrzcie, on mówi. Oho, rozwali... <coughs> Wow, jaki dźwięk ma w ogóle. Ty zniszczył mu tą broń? Ty mu tą broń zniszczył chyba. Uuu. G-Man, ty musisz chyba uciec, bo innej opcji nie ma. Nie ma szans dla niego. Aha, że te... Pa, U F O toaleta! Wiedziałem, że się pojawi. U F O toaleta do, dokona zemsty? Ła, ona też chyba została ulepszona, nie? No, U F O toalety to raczej nie trafisz, bo ona jest mega szybka.
No, czyżby to był koniec G-Mana? Oj, oj, oj. Ty i U F O dokona zemsty? Give me your face. Jezu, trzech na jednego to tak średnio. Uuu. Wow, o jasny gwint. Ale G-Man skończył. O jasny gwint, o jacie, widzieliście to? Ja. Ło. <clears throat> No to się spóźniliście, chłopcy. Załatwili za was sprawę, nie? A i on tu też weźmie tą łapkę, nie? O. For plunger. Najbardziej epicka scena. Ty, patrzcie. Co ci dwaj agenci tu robią? No nie. A to jakieś zdjęcie tutaj? Powiedz Skibidi, robią se fotkę. Ja, no nie. Jakie to jest dziwne. To jest naprawdę dziwne. Kurka, robią sobie selfie z G-Manem. No ale w sumie po tym, co przeszli, no nie dziwię się, że tak, tak się podziało, nie? Przejdźmy teraz, słuchajcie, do tego przecieku, który macie tutaj przed oczami. Ten przeciek został udostępniony przez DataBio. Bliżej o nim rozmawiałem właśnie na moim drugim kanale o Skibidi Toilet, natomiast tu tylko tak cząstkowo poruszę ten temat. No i jak widzicie, typowe jest to fejkowe zdjęcie, to nie jest na pewno kadr z filmu, to nie jest oficjalny przeciek, więc to już tym bardziej wyklucza jakby prawdziwość tego. Natomiast jakościowo trzeba przyznać, że jest całkiem nieźle. Chciałbym do, dostać taką, może już jest zrobiona na Garry's Modzie, taka, taki N P C-ek, bo z chęcią bym sobie nim pograł, potestował go. Natomiast jak widzicie, to jest totalnie abstrakcja, bo Astro Toaleta na pewno nie sprzymierzy się z G-Manem, to nie ma, nie ma co do tego wątpliwości. No i na pewno trzech tytanów nie zostałoby od razu zniszczonych. To jest tylko taka fotka. Myślę, że ktoś to w Garry's Modzie po prostu zrobił i No i oczywiście jest to tym bardziej fejkowe, więc nie ma co w to wierzyć. Jeżeli macie z różnych źródeł jakieś zdjęcia, ktoś wam pokazuje, to w większości to są fałszywki. No dobrze, moi drodzy, przejdźmy teraz oczywiście do waszych komentarzy. No i mamy fanmates. Mam fanmade serię Skibidi Toilet na swoim kanale, playlista. E, komentarze mi usuwa, bo pewnie, wiesz, nie, nie wrzucasz linki i dlatego ja tego nie robię, to automatycznie się dzieje. E, natomiast tak jak mówię, jeżeli macie jakieś takie rzeczy na shorty, co się nadają, to jak najbardziej możecie je wrzucać na, na ten kanał, dawać na ten kanał Brot ogląda, co już go reklamowałem, i tam będziemy sobie wasze serie oczywiście też oglądać w takiej krótszej formie shortowej, ale i w tej podłużnej, takiej wydłużonej, normalnej formie również. A jeżeli coś będzie naprawdę dobrego, jakieś perełki, to potem przejdą do takiej kompilacji tutaj na ten główny kanał. Brot, ocenisz moje shorty Skibidi Toilet? Tak jak mówię, zgłaszajcie te rzeczy do, e, oczywiście wiecie gdzie, do Brot ogląda taki kanał. Lot, lol, a tam w prawym górnym rogu jest Tytan, Tytan trzy Pro Agent, nie agent, tylko twarz Astro. Ale to jest ty... <coughs> No być może coś takiego tam było. Tak, tak. Okej. Brot, obejrzysz nowy odcinek Skibidi Toilet Zombie? A czy ja go już nie oglądałem? Muszę sobie sprawdzić, słuchajcie, bo mam bardzo dużo zaległości z wyniku, jak sami słyszycie, mam dość potężną alergię i ciężko mi jest jeszcze się skoncentrować na, na tym wszystkim. Brot, na nowym spoiler w prawym dolnym rogu jest Secret Agent, a trochę wyżej... Tak, tak, to dziękuję Janku, już o tym mówiliśmy w poprzedniej analizie, ale dzięki za przypomnienie. Brod, jest nowy Skibidi Wars, no też musimy to nagrać, dziękuję za przypomnienie. Brod, mam teorię do Skibidi Toilet siedemdziesiąt trzy, może się tak zdziwił G-Man, bo będzie walczył z ulepszonym Astro Toilet i do tego może zobaczy naukowca, który będzie po stronie Astro Toilet. No jakby to był naukowiec rzeczywiście, to by był ostry plot twist, no. Natomiast wydaje mi się, że on tutaj nie zobaczył ulepszonego Astro Toaleta, może U F O Toaleta tam był gdzieś albo coś. Brod, wiem czemu Gmail, G-Man, to autokorekta pewnie, zrobił taką minę, bo może Tytani zrobili dla niego jakąś pułapkę lub Astro i dlatego. No ja wątpię, że Tytani, no chyba że z sojuszu jacyś postacie mają zastawioną pułapkę na niego. No nie wiem, zobaczymy. Na jedno jest pewne, ten jego smutek, to jest smutek, szokowany jest, ale i smutny, nie? To moja teoria jest prawdziwa, że G-Man widział naukowca Astro i to jest chyba prawdziwa teoria. No miejmy nadzieję, że tak będzie. Na pewno jakieś Astro toalety mają swoich naukowców, to jest pewne.